Zmęczone dziewczyny, zmęczone. Słuchajcie, szukamy sobie na tabliczkach swojej szkoły. Kamery, bądźmy w kamerze dzisiaj! Cześć!
Jesteśmy praktycznie w przededniu Igrzysk Olimpijskich w Pekinie. Sztafeta olimpijska z świętym ogniem olimpijskim podąża do miasta Igrzysk Olimpijskich w Pekinu. My dzisiaj przy obecności tak wspaniałych ludzi na czele z panem Robertem Korzeniowskim, to jeszcze raz podkreślę, inaugurujemy w naszym województwie podkarpackim Dni Olimpijskie.
Sport był od zarania i zapewne pozostanie dla osób go uprawiających radością z pracy nad samym sobą i wielką satysfakcją z rywalizacji z innymi. Jest też wielkim spektaklem w niezwykłym teatrze z wielomilionową widownią. Startującym daje okazję do skonfrontowania umiejętności z innymi, widzom do niezwykłych przeżyć. Jego wartości mają charakter uniwersalny. Nie zależą od płci, wieku, rasy, statusu społecznego ani narodowości. Sport uczy systematyczności i ambicji, cierpliwości i sprawiedliwości. Jest szkołą przyjaźni i porozumienia, samokontroli i respektu dla innych. Dla wielu ludzi staje się sensem życia. Zawodnicy, trenerzy, działacze. Ten apel kierujemy do Was w kwietniu, podczas tradycyjnych Dni Olimpijczyka.
Gołąb jest symbolem pokoju. Dzisiaj z okazji inauguracji Roku Olimpijskiego sekcja Krosno symbolicznie wypuści ponad 300 gołębi, te gołębie jako symbol pokoju na rozpoczęcie olimpiady. Na takich olimpiadach wszędzie, na takich większych uroczystościach sportowych zawsze wypuszczają gołębie.
Życzę, aby pogoda dalej dopisywała, żeby te nasze tutaj dzisiaj zmagania na krośnieńskim rynku przysparzały wielu zwolenników biegania, chodzenia szczególnie, bo jeszcze tego nie przerabialiśmy w Krośnie, ale myślę, że mistrz nam wszystko wyjaśni, będziemy już chodzić po Krośnie tak jak trzeba.
Rodzina.
No ja też paluszek do góry, bo jak rodzina to rodzina.
Jest, dobrze. Dobrze. Chodziarze, dwunożni, czworonożni, również ci w wózkach. Tutaj wszyscy wylegli na ulicę. Nawiążę tutaj do słów i pana prezydenta, i pana rektora. Pan prezydent liczy na to, że w Krośnie teraz będzie wiadomo, o co chodzi. Ja powiem, w Krośnie zawsze mieszkańcy wiedzieli, o co chodzi, wiedzieli, w jakim kierunku na pewno trzeba zmierzać. I ja postaram się dzisiaj tylko ten kierunek w jakiś sposób uporządkować i usportowić, zgodnie z tradycją podkarpacką chodu sportowego, a ta tradycja opierała się do tej pory na Rzeszowie, Nowej Dębie, Tarnobrzegu, Dębicy, w tej chwili można by wymieniać małe miejscowości, ale Krosna jeszcze tutaj w chodzie nie było. Słuchajcie, to jest kwiat, no tak, no kwiat, słuchajcie, przeszłość, przyszłość i teraźniejszość chodu podkarpackiego i lekkiej atletyki. Brawa dla Izy Zatorskiej, jedynej krośnianki w tym gronie. Dzisiaj też, bo chyba nie wszyscy o tym słyszeli na apelu olimpijskim, ale ukazała się pod redakcją autorstwa pana profesora Stanisława Zaborniaka książka Historia chodu sportowego w Polsce. Długo negocjowałem, udało mi się znaleźć na okładce nawet. No cóż, jak przeczytacie tę książkę, to poznacie więcej o każdym z tych, który tutaj stoi na scenie. Słuchajcie, chodzenie jest bardzo proste. Chodzenie polega na przemieszczaniu się do przodu, z zaznaczeniem tego, że najpierw ruszamy nogą lewą albo prawą, w zależności od tego, czy jesteśmy z wojska, czy z jakiejś opcji politycznej. Dzisiaj nie ma ani wojska, ani polityki. W prawą stronę kręcimy, w lewą stronę kręcimy. Bardzo dobrze. Chodzenie polega na zaangażowaniu całego ciała, na palce, napięty, na palce, napięty. Fajnie, teraz na palce i ręce do góry, napięty, ręce do dołu. Spokojnie, na razie maszerujemy w miejscu.
Deptać strzał i poszli! Historyczny po krośnieńskiej Starówce, a prowadzą go mistrz olimpijski Robert Korzeniowski i cała grupa Grzegorz Sudoł.
Jestem stworzeniem dwunożnym, <laughs> które zostało powołane do chodzenia w momencie, kiedy opanowałem chodzenie w stopniu podstawowym. Dzisiaj mnie się w ogóle chce zajmować sportem i mnie się, mam nadzieję, chodzić będzie chciało zawsze. To podobnie będzie mi się chciało biegać, pływać, czy propagować w ogóle jakąkolwiek aktywność i rozbudzać pasję wśród młodzieży. W granicach rozsądku, w granicach własnych pasji, zamiłowań róbmy to, do czego jesteśmy powołani. Natomiast spacer rodzinny i tutaj już może przechodzę na poletko aktywności każdego z nas i przypomnienie sobie o tym, że istnieje nie tylko manetka biegu w samochodzie, ale również można zawiązać sznurówki i sprawdzić stan butów sportowych, wyjść, kiedy jest pogoda nawet średnio dobra i dotlenić się trochę. To jest coś, co powoduje, że mamy bliższy kontakt z naturą, a w tym industrialnym świecie, w jakim w tej chwili żyjemy, coraz częściej musimy sobie o tym niestety przypominać albo musimy słuchać, o czym inni nam przypominają.
Było to wyzwanie, trzeba było się starać, żeby można było dotrzymać kroku. Dla olimpijczyków, dla pana Korzeniowskiego, dla chodziarzy profesjonalnych był to normalny marsz rozgrzewkowy. Dla mnie na przykład było to już pewnym wysiłkiem. Technika jest nie ta, jako że chód sportowy nie był nigdy dyscypliną, którą kiedykolwiek bym próbował uprawiać. Dlatego to duże przeżycie, bym powiedział. Mam nadzieję, że dzisiejsza impreza spełniła dwa oczekiwania. Pierwsze to jest poza samym faktem inauguracji Dni Olimpijczyków, to jest propagowanie idei olimpizmu, olimpijskiej i że to się w szkołach rozpowszechni, rozprzestrzeni. Dzisiejsza inauguracja po prostu poza ideą olimpijską jeszcze spowoduje, i to jest ten drugi element, zostanie zaszczepiona idea chodu sportowego, że nie wystarczy chodzić tylko, że wystarczy troszkę chęci, żeby nabyć techniki i być, tak jak tutaj te małe dzieci z różnych klubów, żeby być już chodziarzem.
No, jest trudniejszy, bardziej skomplikowany.
Przy biegu no to obie nogi są oderwane od ziemi, a przy chodzie jedna noga musi być przy ziemi.
Nogi bolą i ręce też.
No i trzeba mieć dużą kondycję, bo naprawdę prawie można na starcie wymięknąć.
Fajnie się z nimi chodziło.
No dobrze. Znaczy tak on tam szedł, ja za nim.
No, tych perełek było tutaj przynajmniej kilkadziesiąt. Mówiąc zupełnie poważnie, to widzę, że jeszcze raz potwierdza się taka teza, że tak naprawdę to dorosłym się nie chce z dziećmi, z młodzieżą pracować, a nie młodzieży nie chce się trenować czy bawić sport. Wystarczy tylko wyzwolić inicjatywę i tych talentów jest aż nadto. Wiem, że Krosno ma spore tradycje w biegach w ogóle, w chodzie samym tutaj tej tradycji nie było, ale sam region jest no, uznanym regionem, zagłębiem chodziarskim. Nieważne, czy ci młodzi ludzie będą trenować, czy chód, czy bieg, czy będą jeździć na rowerach. Ważne jest, żeby coś interesującego, coś Pasjonującego robili. Olimpizm powinien dostarczać młodym ludziom pięknych marzeń, a kibicom sportu doskonałych emocji. I taki niech ten olimpizm pozostanie.
No jest to człowiek, który czterokrotnie zdobył mistrzostwo olimpijskie i godny jest naśladowania.
Jest bardzo dobrym sportowcem i bardzo godnie reprezentował nas Polaków na mistrzostwach różnych oraz na olimpiadach.
No jest najlepszym sportowcem polskim według mnie oczywiście. Oglądałem olimpiadę, w której startował i jestem bardzo zadowolony, że jest u nas w Krośnie. No i chciałem go pozdrowić ode mnie.